Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze serii gry The Walking Dead. <clears throat> Tak, zrobiliśmy pilot, bo byliśmy ostatni, ostatnim razem byliśmy w motelu. I, i, i co? No aha, i tam byliśmy z Glennem, znaczy raczej po Glena, z tą K... O, tu jest Glenn, możemy znowu z nim pogadać.
How you doing, Glenn?
Eee,
You know.
to, co się stało może.
Back at the motor inn.
How can it be that bad so fast?
You know, when things are taken away, people do crazy shit.
I guess, but that's not me. I'm not giving up. Not for anything.
Good, man. Good.
I guess she really wanted that gun.
No i dostała to, co chciała.
Seems like.
Why didn't you tell Carly to just give it to her?
Mm. Właśnie, ty byś dał?
Would you have given it to her?
Ale generalnie to by było
No way.
Then you know why.
trochę szkoda kuli. <laughs> yy, no, czy zna
Do you know the combination for the lock on the gate outside?
tego do tej kłódki?
Why?
Oh, you know, I thought I'd go stretch my legs.
You're probably better off breaking it if you have to.
Okej. No niestety.
What's your next move?
I don't know. I mean, you guys seem okay.
What about your family?
Yeah, I... I...
Okej, nie chciał rozmawiać o swojej rodzinie.
Forget it, man. That's your business.
I hate feeling like I can't do anything.
I know the feeling, man.
Porozmawiamy jeszcze z Clem.
Try to get some rest.
Tylko zanim porozmawiam z Clem, dajcie mi chwilę, bo tak jednak ostatnio coś się z O B S-em dzieje i chcę sprawdzić, czy się wszystko dobrze nagrywa.
Yeah, right.
Wygląda na to, że tak. Także idziemy dalej. Tutaj do Clem. Porozmawiajmy z nią. No, spytają się jak palec.
How's your finger, Clem?
Nic więcej nie możemy zrobić.
Good. It doesn't hurt so much anymore.
No ale już jej nie tak...
Good.
Już tak jej nie boli.
I know I'm not your dad, but if you need anything, I'm your guy, okay?
Okay, same.
You're my guy?
Oh, no. You know.
We're gonna try to take care of each other.
Yes. Deal.
Let me know if you need anything.
Okay.
O, fajnie. No i jeszcze tutaj z tą Carly. Czekaj tam.
Story of the century here, huh?
Yeah, and I've got shit for recording equipment. And from the looks of it, there isn't going to be any shortage of first-hand accounts.
You do radio.
That's right. Well, until some piece of shit politicians yank our funding, and I hit the blogosphere.
I better get back to it.
Yep.
Thanks, by the way.
Don't mention it. Just remember what I said.
Yeah, I will.
Co ona mu powiedziała? Wcześniej coś mu powiedziała? Czy ktoś dzwoni? Aha. A nie, rozładowywuje mi się bateria w opasce. Już myślałam, że ktoś znowu dzwoni.
How we doing?
Good. Want to go have a look around outside?
Tak. Poproszę.
Let's have a look around.
Okay.
Okej. Czy teraz... Nie wiem, jaką kolejność tu przybrać. Nie pamiętam już tego dokładnie, ale musimy... Wiem, że trzeba szybę rozwalić, bo tam leży, leży cegła.
Think you can do anything with this?
You know what I could do?
Włączymy te telewizory i będziemy musieli po- podbiec do tego.
What's that?
Ale żeby rozwalić kłódkę, trzeba mu pokazać zdjęcie brata.
It's universal. I could program it to work with those T Vs across the street. Let's just hope the power is still on.
No, on coś tam mówił, że się tym zajmuje, także...
You can just do that?
I memorized all the codes when I was in A V. Let's try.
Pamięta wszystkie kody? Matko, jaką tu musisz mieć pamięć.
Well fucking done, Doug. All that dork nonsense might save a life.
No, ale chyba tylko trochę się zainteresują.
Who's to say it already hasn't?
No właśnie, trzeba rozbić tą szybę.
That got a few of them to take notice.
But not enough. I can't reach that brick.
To rozwal ją. <laughs> Pilotem, pilotem rozwal, rozwal kłódkę.
Awesome. Now to distract those things. Carefully.
Czy możesz już pokazać mu to zdjęcie, czy...
Few seconds of searching and we'll know if he has the keys.
Dobra, bierz tą cegłę i rozwalaj tam tą szybę. Masz jedną szansę. <laughs> Piknie.
Now's the time.
Co, już mogę biec? A czy my pokazaliśmy już zdjęcie w tamtym odcinku?
Be careful.
Ciekawe.
Keep an eye out, will you?
Już nie pamiętam. <laughs> Znaczy na pewno musieliśmy mu pokazać zdjęcie, bo inaczej by nie chciał otworzyć tej, żebyśmy zniszczyli tą kłódkę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Cześć, braciszku.
Hey, bud.
I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them. So, uh, yeah. I'm gonna assume that's what happened.
Did you find them yet?
Give me a second!
Nie krzycz ty, kurde.
I shouldn't have left the family. Fuck. I mean, you know what I mean.
No smutny spotkał ich los, ale w sumie gdyby został, to nie wiadomo, jakby się potoczyło twoje życie, no. Kwestia wyborów. Nie tylko w The Walking Dead. One tak prosto nie umierają. A, sakra. Jeszcze raz. Jeszcze ruszę tym łapskiem. O. To powinno załatwić sprawę. Jep.
Mm. God.
Weź go, przeszukaj szybko i lecim.
There we go.
Holy crap! Run!
No. Się rzucą.
Man, that was close.
Nawet bardzo.
But we did it. It's all that matters. I've got the keys.
Great. God, you're amazing.
No, no, no.
Let's get in there.
Już tak się nie spoufalaj. Dobra. No. Okej, teraz zadziałało. Wchodzim. No, super.
Oh, no.
Shit.
We gotta hurry.
Alarm się włączył. Jak fajnie. Pewnie nie tylko w tych pobliżu właśnie tej apteki, tylko w kurde z, z całego okręgu teraz ściągną na siebie zombie. Jej! How awesome. <laughs> No, pięknie.
Duck, come on, baby, time to go.
I'm gonna get the truck pulled up round back.
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
I don't plan on dilly-dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here. You got it.
Okej.
Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then.
No, super, my zawsze jesteśmy od czarnej roboty.
And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck. Here you go.
Jedyną broń chcesz mi jeszcze zabrać?
Guys, that door's not locked anymore.
Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can.
Super.
Stay away from the windows.
Których okien? Weź.
Hey, Lee, if we don't make it through this, you should know that I think you're a great guy.
E, dzięki. <laughs>
Gee, thanks, Doug.
Doug, if we don't make it through this, you should know.
Boże, na wyznania im się wzięło. Aha, nie ma jeszcze kół.
I should know what?
Huh?
You said I should know.
Shit!
O, super.
On it.
Are you sure?
Shit!
What? Oh, shit! Okay, then. Clementine, can you look for something to stick in between the handles? Something real strong, okay?
Okay.
No, leć. Wy, wy, wyzyskujmy dziecko. Nie, mieliśmy sobie pomagać.
Clementine, did you find anything?
Nothing!
Ale na szczęście mamy mądre dziecko ze sobą.
Go!
No. Było trzech, teraz jest dwóch. <laughs> Znaczy jeden. Sam Lee.
I found something!
O, laska. Dziękuję. O, super. Ach, ten wybór.
Get them off me!
Na czas to było? Chyba tak, no. Działanie pod presją. No, wydaje mi się, że jednak Carly mi się bardziej przyda. Ona potrafi strzelać. Dobrze.
No! Get them off of me!
No i tyle. <laughs> Przepraszam. Przepraszam, ale twoje umiejętności jednak rozkodowania telewizji są zbyt małe.
Oh my God.
Let's go!
Myślę, że jednak umiejętność strzelania w, celnie przede wszystkim w głowę bardziej się przyda.
You got Doug.
O, weź ty, idź se.
They...
You gotta move!
Tak, z buta ją. Uciekaj, Clem. Zjeżdżamy.
You're not coming with this, you son of a bitch!
Uratowałam ci życie, ty paskudo. Gdyby nie ja, to byś nadal kwiczał na tej ziemi. O.
I'm not letting somebody else get eaten today. Especially a good friend.
O. Jak miło, dzięki. No pa. Zamykaj te drzwi. Tak, posprzątajcie. O, jeszcze ta babeczka. Co takie stado? Możecie rozpalić ogień.
Them up. I said, oh, these are going to be important.
O. Ech. Cóż, chyba zaczyna się prawdziwa walka o przetrwanie. Okej, z kim porozmawiamy jako pierwsi? To ty, Glenn, jesteś pierwszy, także porozmawiajmy z tobą.
Hey, Glenn.
Aha, to nawet nie mogłam wybrać, tylko podeszłam.
I think I need to go.
Gdzie?
To Atlanta.
Yeah, I got friends there. And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
Sounds like nobody knows what's happening there.
A bym się spytała, czy ma życzenie śmierci.
When we left a few days ago, could have gone either way.
I gotta take my chances.
No ale w sumie rozumiem, ja bym też pierwsze co, to bym się zatroszczyła o bliskich. Rodzinę, przyjaciół. No. Aczkolwiek szkoda, bo w serialu bardzo Glena lubiłam.
You gotta do what you gotta do.
And I gotta do this.
I respect that.
You guys be safe.
We'll try.
Naprawimy balkon, nie przejmuj się. <laughs> Tylko może minęli, jakbyście go zaraz zamordować.
Shit happens. <laughs> Fajnie. O, nie, nie wiem, czy to można zaraz tutaj zobaczyć, jak on tu podejdzie? Nope. Nie można się cofać. No dobra, idziemy dalej. Będzie Kenny.
Hey, kid.
Close call back there.
Thanks for picking me up.
No problem. We have to take care of each other.
Yeah, we do.
Doceniam.
Hey, about Clementine.
Yeah?
Earlier I said there's some stuff out there that might screw up a precious little girl like her.
You did.
Well, I still think that's true. But after what I saw today, I think between you taking care of her and her taking care of herself, you two are gonna be just fine.
O, dzięki.
Thanks, Kenny.
Będę się starała jak najlepiej.
You got it.
Z Kacią nie możesz porozmawiać. Dobra, idziemy dalej. To sterowanie mnie trochę tutaj dobija teraz.
How you doing, Carly?
I'm okay. You know, considering.
Twarda z ciebie babka.
Yeah.
I can't stop thinking about Doug. We couldn't have saved him, could we?
I don't think so. It happened pretty fast.
I know it's stupid. We just met. And he was such a... It's just that I think that I liked him.
I'm sorry, Carl.
Przykro mi.
It's okay. Thanks, though. There's been a lot of death in the past few days.
Nie mogę mówić za, za Daga, bo to by było nie fair.
Anyway, I'd rather be alone, I think.
Także nie wypowiem się w jego imieniu, że też cię pewnie lubił, chociaż no
I understand.
Wait.
raczej może tak było. Chociaż jego ostatnie słowa bardziej były skierowane do Lee.
What is
How did you choose? We both needed you. You picked me.
I was gonna help you both.
But you helped me first.
Yeah, I did.
Well,
I just wish we both could have made it, you know?
Me too, Carly.
no, no to też nie, mi nie zależało na tym, żeby Daga bardzo uśmiercić, no bez przesady. No raczej no, wybierałam pod presją i szybka taka konkluzja mi naszła, że jednak z jej umiejętnością strzelania, która bardziej mi się przyda. Nie, nie miałam tutaj na myśli, że o, kobiety pierwsze, coś takiego. Nie, tak czysto...
Hey, Duck, uh, you wanna cool it for a minute?
Mm, nie, nie wiem, jak to określić.
I'm sorry, there's uh, not a lot of kids here.
Logicznie może?
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
I was there, though.
I fell, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one.
Nie, te pierwsze.
Oh, I'm sorry.
Bądźmy dla niej mili.
I know I need to be tough. I'm just sad. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad. And now they're gone. It's gone.
Maybe we can find you another one.
I'll just keep this one, I guess.
Lee, come here for a second.
Zniszczyła się.
Let me go deal with this.
A mogła się jeszcze przydać.
Clementine, another thing.
What do you want?
You like my daughter?
Y, nie.
Not really.
Good. Stay away from her. Where everyone here knows that Lee Everett is a killer.
O, super, czytasz wiadomości.
Talking about those things out there. You hear me? I ask you a question, boy. Then again, I wouldn't expect a convicted murderer to listen to anything anybody's got to say.
Super.
I know who you are. And I don't give a shit about what happens to you. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, <laughs> you watch your ass.
Lepiej pilnuj swojego.
Hey, Lee, do you have a second? My dad would be dead if it weren't for you.
Ona jakoś nie okazuje tyle wdzięczności.
That guy Doug is dead because of me.
You can't be like that. You're only one man.
I don't know.
We're lucky to have you.
Dzięki, to miłe, mimo wszystko.
Hope that's the sound of us winning this thing.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars, keep someone on watch. We could stay here until the military rolls through.
I actually agree with that plan.
Me too.
Wow, wszyscy się zgadzają.
Water, and most importantly, we got light.
To jestem w szoku.
There are worse places to call home.
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
Tak, nadzieja umiera ostatnia. I tyle z prądu. I tyle w pierwszym epizodzie. W następnym odcinku? <laughs> W następnym epizodzie.
I thought we'd be fine if we survived the walkers. Never expected they'd starve us out.
I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak.
You don't owe me anything, Carly. How you doing, Clementine?
I'm really hungry, Lee.
We gotta get food, Lee. Soon.
No tak.
Howdy, I'm Andrew Saint John. We're from the Saint John Dairy.
It's beautiful.
I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Hershel's farm.
Something's coming, Lee. There's gonna be a war.
The walkers don't worry me as much as the bandits.
You fuck with us!
Now we're gonna take what we want.
No okej.
There's too many of them! Ah!
You never liked my dad. Even back at the drugstore when everyone thought Kenny's kid was bit, you went out of your way to side against him.
This isn't happening.
No more, please! No more, please!
Okej, będą, będzie parę nowych yy, charakterów. Tak, spragnieni, spragnieni pomocy, no Starve to jest bardziej zagłodzeni. <laughs> Ale no, w drugim epizodzie będzie chodziło o to, że będziemy potrzebowali dużo, znaczy będziemy szukać jedzenia, bo będziemy właśnie yy, kurczę, jak to, jak to po polsku? No nie zagłodzeni. <laughs> No, będzie nam się chciało jeść, no. I, I jeszcze tam było jakieś starcie z innymi, także no. Zobaczymy, jak się potoczy, bo trzeba jednak pamiętać, wziąć poprawkę na to, że między epizodami były jakieś tam przerwy, czasami nawet półroczne i no te zwiastuny trochę się różniły od finalnego, jakby finalnej części, która wyszła, ten, tak, wiecie o co chodzi. No i co? Tutaj właśnie jeszcze na koniec każdego epizodu mamy taki najważniejsze wybory, których dokonaliśmy. Także teraz sobie porównamy, czy okłamaliśmy Hershela. Nie, ja i sześćdziesiąt trzy procent graczy byliśmy szczerzy. Kogo wybraliśmy? Ja wybrałam Ducka i tak samo czterdzieści dziewięć procent. czterdzieści osiem procent i ja broniło Kenny'ego. Dałam, nie dałam. Tak, refused. Właśnie, bo coś mi nie pasowało. Tak, pięćdziesiąt pięć procent i ja odmówiliśmy dania broni tej dziewczynie w motelu. <clears throat> I kogo ocaliliśmy? No ja i siedemdziesiąt sześć procent graczy wybrało Carly. No i tyle. Na szczęście my nie musimy czekać pół roku na <laughs> następny epizod, bo już wszystkie wyszły. I sezon tak samo. Aha, klik. Ja sobie klikam. W sensie w klawiaturę. No i co? To by było wszystko w tym epizodzie. Czy ja to mogę... Aha, okej. Okay. A, mogę tak. Okej, to by było wszystko w tym odcinku. Eee, no dobra, myślę, że mogę wam zostawić tutaj te napisy i niech one się tam wyświetlą do końca, a my się usłyszymy i... No nie zobaczymy się, ale no usłyszymy się w kolejnym odcinku, do którego was zachęcam. Rozpoczniemy epizod drugi. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. No i cześć.